Kloss. Stawka większa niż śmierć. Tak? Nie, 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 nie. Po trzykroć, po czterekroć, po tysiąckroć nie. Cześć, nazywam się Marcin Skruch i witam w moich recenzjach. Kto z nas nie pamięta Stawki większej niż życie? Chyba nie ma takiej osoby. Tym bardziej, że co jakiś czas różnego rodzaju telewizje przypominają albo Stawkę, albo Czterech Pancernych, ale ciągle jest obecny, że tak powiem, w naszej świadomości telewizyjnej. Kiedy dowiedziałem się, że kręcą nowy film, super, ucieszyłem się bardzo, tym bardziej, że mniej więcej wiedziałem, o co chodzi, więc w porządku. Oglądałem go wczoraj i efekt był po prostu koszmarny. Jak można coś takiego spieprzyć? Tyle pomysłów, tyle możliwości, a tu nic. Mikulski, Karewicz, Olbrychski, Bończak. Czterech weteranów, czterech bardzo fajnych aktorów i bardzo dobrze w tym filmie zagrali. Ale po kolei. Akcja dzieje się w latach 70. w Europie ogólnie i też pod koniec II wojny światowej w Niemczech. Sytuacja jest taka. Niemcy wywożą skarb. Wywożą wielki skarb, jak się okazuje, jest to bursztynowa komnata, warta wiele, wiele milionów dolarów. I zadanie naszego głównego bohatera, zadanie Janka jest przechwycić tą komnatę. Nie jest to zbyt łatwe, ponieważ do miasta, z którego mają to wywieźć, wraca Brunner, a Brunner już co nieco o Klossie wie, więc tutaj jest problem. W międzyczasie, jeżeli tak można powiedzieć, przenosimy się do lat 70. Jest tutaj pogrzeb jednego z głównych nazistów hitlerowskich Niemiec. Na tym pogrzebie zjawiają się wszystkie szychy, że tak powiem, niemieckiej aparatury ubiegłego czasu, okresu. Między innymi pojawia się też Hans Kloss. I ponieważ minęło już 30 lat od zakończenia wojny, ich koledzy naziści tak ukryli tą bursztynową komnatę, że oni ciągle ją szukają. Więc postanawiają pokombinować, poszperać, torturować itd., itd. Wiadomo mniej więcej, o co chodzi. Musi Brunner potorturować, żeby się dowiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Jak chcecie wiedzieć, co się dzieje, zapraszam do oglądnięcia tego filmu. Bardzo byłem rozczarowany tym filmem. Naprawdę zacznę od początku. Piotr Adamczyk jako Brunner. Człowieku, przecież to jesteś tak słaby w tej roli, że chyba Antonio Macierewicz byłby lepszym pilotem lecącym do Smoleńska niż ty w tej roli. Po prostu koszmar, tego się oglądać nie da.
Tomasz Kot, dobry aktor, miał fajne role, a tutaj spiął się i nie wiadomo, o co chodzi. Normalnie wziął tą rolę na super poważnie, jakby to było nie wiadomo co, jakby to był Otello Szekspira i nie dał rady. Naprawdę, no szkoda gadać. Tylko tych czterech aktorów wcześniej wymienionych, chociaż w sumie ja nie spodziewałem się, ale Olbrychski był najsłabszy. Jakoś nie bardzo chyba pasowała mu rola nazisty, ale Karewicz i Mikulski, panowie już sędziwi, Jerzy Bończak, fajnie, nie widziałem go już dawno na wielkim ekranie, w końcu się pojawili, dali radę, a młodziole po prostu zawiedli na całej linii. Niestety film ogólnie jest bez rewelacji, dlatego u mnie w skali 1-6 dostaje tylko i wyłącznie trójkę. Tak się zastanawiam, jakie jeszcze, można powiedzieć, nasze świętości, nasze seriale obedrzecie nam panowie producenci i reżyserzy ze skóry. Po Alternatywy 4 przyszło, umówmy się delikatnie mówiąc, słabe Dylematu 5. Po Janosiku przyszła Janosik Historia Prawdziwa. Nie dałem rady tego filmu dooglądać, po prostu, no nie dałem rady. Teraz po stawce większej niż życie jest stawka większa niż śmierć. Co będzie kolejne? Wiele do popisu nie zostało, tak? Już wystarczy, że Nestor naszego kina, Andrzej Wajda, od 94 roku kręci, ekranizuje powieści, kręci biografię i tyle. Po prostu przez niemalże 20 lat człowiek nie zrobił nic interesującego. Nie wiem, co wy chcecie zrobić. Czterej pancerni z czołgiem w muzeum? Nie wiem, może będą jechali na Kubę, wymieniać czołgi za pomarańcze? Nie wiadomo, o co chodzi. Może weźcie się za nakręcenie nowej wersji w Labiryncie, naszego pierwszego tasiemca. Tego chyba nie spieprzycie. Chociaż aż nie byłem mu tego taki pewien. Różne rzeczy już widziałem. No ale cóż, dziękuję bardzo za oglądnięcie mojej recenzji. Mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze zapraszam do komentowania. Dajcie mi znać, co myślicie o serialach, ich kontynuacjach, które byście widzieli, które byście nie widzieli jako nową wersję. I cóż, zapraszam do subskrybowania, polubienia i widzimy się następnym razem. Cześć!